Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale, kochani. Dzisiaj witam osoby spod znaku byka, moi drodzy. Na czytaniu ogólnym na ostatnią dekadę lipca. Zobaczymy, co tarot, moi drodzy, zechce Wam tutaj przekazać, kochani, jakie wskazówki, które być może będą bardzo przydatne Wam. Zapraszam serdecznie. Moi drodzy, wchodzicie z energią karty siódemki mieczy, kochani. Siódemka mieczy mówi nam o tym, żeby zwrócić uwagę, moi drodzy, na taką sytuację, że żeby was ktoś nie okradł z czegoś, tak? I tu chodzi konkretnie, teraz szczególnie w czasie wakacji, w czasie wyjazdów, dobrze zabezpieczyć mieszkanie, dobrze zabezpieczyć dom, kochani, przed takimi sytuacjami niespodziewanymi, przed tym, żeby właśnie ktoś was nie okradł. Moi drodzy, jeżeli będziecie w podróży, dobrze pilnować swoich bagaży, kochani, swoich kart kredytowych i tym podobnych spraw. Ale też ta karta może mówić o tym, moi drodzy, że jeżeli macie jakieś plany życiowe, tak, to musicie doskonale wiedzieć, zorientować się, komu możecie się z tego zwierzać, moi drodzy, bo może być tego typu sytuacja, że macie jakiś świetny plan, jakieś marzenie chcecie zrealizować, coś zadziałać, zwierzycie się nieodpowiedniej osobie i ona może was po prostu pozbawić, czyli mówiąc krótko, okraść. Więc tutaj trzeba też zwrócić uwagę, kochani, z kim rozmawiacie na jakiekolwiek tematy, które dotyczą waszej przyszłości, waszego życia, moi drodzy. Drugą kartą dla Was jest Królowa Mieczy, moi drodzy. To może być tego typu sytuacja, że na przykład, kochani, w pracy będziecie mieć spotkanie ze swoją szefową albo spotkanie ze współpracownicą, z osobą, która jest, powiedzmy, taka oschła, na pozór nieprzystępna, ale to jest bardzo inteligentna osoba i doskonale wie, w jaki sposób poprowadzić pewne sprawy, więc czasami jej rada może być bardzo przydatna i korzystna dla Was. To tak jakby w sferze zawodowej, ale zarówno, kochani, to może być też, jeśli chodzi o sprawy takie rodzinne, prywatne, to też możecie mieć spotkanie z osobą właśnie tego typu. Nieprzystępna, oschła, ale osoba konkretna, działająca na poziomie umysłu, kochani, i jej rady, moi drodzy, chociaż może być trudno je przyjąć, może być taka sytuacja, tak, ale warto, ponieważ ona doskonale wie, jak tym mieczem, gdzie odciąć, co jest już niewłaściwe, co niepotrzebne, co przeszkadza i po prostu potrafi dać dobrą radę, z której dobrze by było skorzystać, moi drodzy, jeżeli będziecie mieć taką sytuację. I tu jest to jakby potwierdzenie, bo tu mamy, kochani, cesarza, więc jeżeli macie jakieś sprawy do załatwienia, do rozwiązania i być może skorzystacie po prostu z jakiejś rady, jakiejś osoby was otaczającej, kochani, to wszystko się bardzo dobrze zakończy, bo moi drodzy, cesarz mówi nam tutaj o pozytywnym załatwieniu różnych spraw, mówi o zwycięstwie, czyli poczujecie po prostu taki smak zwycięstwa związany z waszym życiem, moi kochani. Czy to będzie życie zawodowe, u kogoś miało większe znaczenie na ten moment, czy życie po prostu rodzinne. Bo cesarz to jest taka energia, która doskonale, kochani, wie, jak zarządzać swoim życiem i jak po prostu osiągnąć sukces, moi drodzy. I tutaj to może być wasza energia, tak? Po jakichś tam przemyśleniach, po jakichś sugestiach od kogoś, po przyjęciu, powiedzmy, dobrej rady, kochani, będziecie wiedzieć, jak te sprawy, które macie w tym danym okresie do załatwienia, w tej ostatniej dekadzie, kochani, poprowadzić. Będziecie bardzo zadowoleni, bardzo zadowoleni, moi drodzy, i tak jakby sprawy, które dla niektórych osób były niemożliwe do załatwienia, to wręcz przeciwnie, zostaną właściwie załatwione i poczujecie się zwycięzcami, tak? Zobaczymy, co jeszcze Rider Waite chce nam tutaj, kochani, przekazać. Takie podsumowanie, może jakaś wskazówka, kochani. Moi drodzy, mamy tutaj dziewiątkę buław, która mówi, że to będzie dość pracowity okres. No, będzie i to nie koniecznie musi być jakaś praca fizyczna, to będzie okres, który będzie wymagał dużo działania, zapobiegliwości, tak? Ale moi drodzy, jeżeli to przejdziecie, jeżeli to pozałatwiacie sprawy, które wymagają tego, a mogą to też być nowe różne sprawy, czy to w pracy, czy w rodzinie, które wymagają takiej zapobiegliwości, pracy nad pewnymi sytuacjami, kochani, to też będzie taki moment, że pozwolicie sobie na tak zwany zasłużony odpoczynek, czyli można powiedzieć intensywny okres, kochani, ale też Po pewnych, powiedzmy, odpowiednich zabiegach, odpowiednim działaniu, kochani, przyniesie Wam zadowolenie, tak? I taki posmak zwycięstwa. Dziękuję bardzo za wysłuchanie, moi drodzy, i zapraszam na następne czytania. Do widzenia.